Elo widzowie, elo. Siema Dominiczek. Gram w Full MC. Full MC gramy. No. No, gramy sobie Full MC. Kto jeszcze nie był? No i czekamy po prostu na twórcę. I jak będziecie ukośnik kod start i ukośnik ten live na PKMC ma być. Nie. Gramy sobie teraz tutaj. Tu się też fajnie gra. Czekajcie, dźwięków nie mam. Dobra. Się też fajnie gra Bartiach. O. Okej. No w sumie tak, no. A na pyku nic nie ma, więc... Ej, jak ktoś wie co ile tu ale co godzinę? Dzwoni do mnie. O. Miałeś iść gdzieś.
Co?
Miałeś kończyć chyba. He? Co? Nie wiem, co mówisz.
Zacina cię. Co mówisz? O, no teraz mów.
Dobra. No to musiałem tylko coś zrobić.
Okej.
Dobra. Pyk. Wielosowe. Tak. Fullmc.
O, dobra, jestem na ich Discord.
Ej, dasz te tam co?
Nie mam. Mam tylko swój. Okej.
To ja będę w
Tepasz się do mnie twórca.
tym.
Elo, siema Bartulo. O, czekaj. Nie. Dedłem.